Kurczę. Dobra, chyba jeden groszek tutaj ucierpi nam troszeczkę. Jejku. Te poziomy są coraz... Dobra, on chyba umarł, umarł. Dobrze, bardzo dobrze. Więcej słoneczników. Groszek. I tu już jest od razu... Ej, ten Gravebuster by się naprawdę teraz przydał zamiast Potato Mine. I to bez kapi, co nie? Dobra, mamy dwa rządki. Pyk. Dobra, ciebie musimy tutaj już postawić. Bardzo mi przykro. Lodowa sałata. Nic nie kosztuje, więc warto będzie ich trochę przymrozić tutaj co jakiś czas. Dwa rządki groszków. Potem ustawimy Potato Mine. To będzie całkiem dobre rozwiązanie. Albo rządek groszków, rządek tego. Dobra, w sumie to aż takiego dużego znaczenia nie ma. Byleby coś postawić konkretnego. Dobra, musimy go spowolnić. Jeden groszek sobie tutaj na pewno nie radzi. Potato Mine. Ziemniaczka.
Hej, cześć, witajcie w siódmym odcinku serii Plants versus. Zombies dwa. Tylko tak, żeby obraz nie był do góry nogami na nagraniu. Okej, został pokonany. Pierwszy dzień, koniec.
Stawiamy, dobra, zombiak zamrożony. Okej, spoko, idzie całkiem przyzwoicie.
Drugą sobie tutaj robimy taką jakby zasłonę z tych ziemniaczkowych min. Mamy bardzo dużo, więc mogę ich tutaj spowalniać. Mogę robić takie numery. A huge wave is approaching. No to nieźle. Jesus. Y, y. Nie wiem, cokolwiek. Dobra, tu stawiamy, żeby nie mogli się przebić. Dobra, tu na pewno chciałbym użyć podwójnej armii, żeby zniszczyć was. Okej. Yy, lodowa sałata na pewno tu leci. Postawimy jakiegoś groszka i tu ciebie postawimy. Halo, nie zabieraj mi słońca, złodzieju. Niedobrze. Proszę nie kraść. Dobra, potato mine, ciebie tu. No i okej, w sumie mamy już tak zrobioną obronę. Pikacz taktyczny oczywiście nie mogło się obyć bez tego. Ym, pyk, pyk. To zdecydowanie chciałbym tutaj użyć. I lodowa sałata. Dobra, idzie całkiem spoko. Takie odnoszę wrażenie. Nigdzie mi się tutaj nie przebijają na razie. Więc chyba jest, jest chyba okej. Takie mam wrażenie. I jeszcze ciebie postawimy tutaj w obronę. Dobra, i okej, dobra. I to tyle, co mogę zrobić. Chyba nic więcej tutaj już nie powinienem. Chyba że jakąś lodową sałatę tu postawimy, ale kurczę, nie mogę jej tu postawić. To jest największy problem.
Pozwolę im przejść, żeby zjedli mój mózg.
Dobra, gdzie idą zombiaki?
Chociaż raz, żebym od nowa zrobił tą piramidę i skończoności.
Yy, yy, ulepszenie, ulepszenie, ulepszenie. Tu się tu przebijają straszliwie. To mi się nie podoba i to bardzo. Czy oni stawiają nowe nagrobki, czy mi się wydaje? Potato miny już nawet nie działają na nich. Kurde. Dobra, jeszcze gdzieś mogę użyć, jeszcze gdzieś mogę użyć. Yy, tu mogę zrobić tak. Potrzebujemy tego, żeby się tutaj poprzebijać. Potrzebujemy ciebie oraz, nie wiem, yy, ciebie ziemniaczka, albo sałata w sumie może być. Zamrozi, okej, dobra. I daliśmy radę chyba, na to wychodzi. Ej, ten poziom już był naprawdę taki, taki hardkorowy, że tak powiem. Nie było tak lekko, jakby się mogło wydawać. No ale okej, to już są ostatnie, ostatnie podrygi ich. Okej. Okay. Uff, dobra. Ech, to był naprawdę ciężki poziom. Nie wyobrażam sobie, co będzie dalej. W sumie nie używałem nawet zdolności. Co też mogłem zrobić? Mamy sporo kasy, ale kurczę, nie chcę jej jakoś marnować. Przydałoby się poulepszać te nasze roślinki trochę. Żeby szybciej tutaj działały. Bum. Dobra. Gravebuster by się w sumie przydał zamiast Potato Mine'a, tak mi się wydaje. No i dostaliśmy hajsu trochę. Okej. Jak najbardziej mi się to podoba. I za każdą kosiarę również hajsik wpadł.
Jaki to ma?
Okej, unlock Bong Choy. Jeszcze trzy levele jakieś odblokujemy sobie. Bong Choy.
Coins, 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 no okej. Pa, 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 pa.
Skończyliśmy na trzynastym levelu, więc teraz czternasty.
Okej. Dobra, jest tutaj nasze autko. This is an win, otherwise you risk destroying reality. Wow, nie możemy zniszczyć rzeczywistości. <laughs> Dobra. Spoko. Survive the zombie attack with the given plants. Okej. I dostaniemy jakieś kwiatki. Na to wychodzi. Okej, w ten sposób. Okej, spoko. Możemy to zrobić, nie widzę problemu. Takie dostałem. To oczywiście standardowo słoneczniki. W ogóle są podwójne słoneczniki. Jejku. To wygląda spoko. Raz, dwa, trzy. Potato mine. Lecisz tu. Nie wiem, czy opłacało mi się w ogóle tego potato mine'a tutaj stawiać. Czy ten zombiak zniszczy to. Chyba że postawię tutaj taką ochronkę. O, podwójny słonecznik. Równa się podwójna moc. Dobra, ty powoli sobie go tutaj zjadaj. A ja postawię jakiegoś groszka taktycznego już teraz, w tym momencie. Albo i nie w tym momencie. Dobra, jeden słoneczko, dwa słoneczka i taktyczny groszek. Bum. W sumie te podwójne mogę już stawiać, bo albo i pojedyncze. I tam gdzie niegdzie podwójne, tak żeby nie tracić tutaj hajsu. Potato mine jakiś. Kolejny groszek. W sumie mogłem go postawić troszeczkę wcześniej. Kurde, to by się bardziej opłacało. Ale dobra, trudno. Trudno się mówi, jakoś to przeżyjemy. Jakoś to musimy przeżyć. Okej, ciebie mogę w sumie tutaj, czemu by nie? Zaraz dostanę kolejne jakieś. No bo ty bijesz wszystkich, to jak najbardziej spoko. Boom.
The zombies are coming.
Okej. Potato mine oczywiście tutaj leci. Groszek leci tutaj. Dobrą taktykę trzeba obrać. O nie, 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 nie. Co tu się wyprawia? Halo. Proszę stąd odejść, panie zombiaku. Przeszedł. O, o. No to mamy chyba problem. Skoro przeszedł. Będzie mały problem, będzie mały problem. Trzeba działać szybko, ale nie aż tak. What the fuck? Dobra, użyłem już tego, bo zamotałem się, to kompletnie popełniłem jakieś głupie, głupie błędy, co nie? Dobra, teraz ciebie trzeba tutaj. Potato mine. Więcej tutaj trzeba obrony jakiejś zrobić. Więcej dipsów tutaj nastawiać. Okej. Pyk, a huge wave, już huge wave nadchodzi. Nie, tylko nie to. Dobra, już bez potato ma mine'a.
Tu jeszcze możemy coś zrobić. Tu możemy potato mine'a w sumie wstawić. Jak się tylko przebiją, to zostaną automatycznie zniszczeni i taki będzie ich marny los. W sumie mogę zrobić sobie podwójną obronę z tych, z orzeszków. W sumie czemu by nie? No to nie głupi pomysł, tak sobie teraz myślę. Dobra. Możesz mi zabierać światło, to mi raczej za dużo szkody nie zrobisz tym. O! Dobra, i na pewno chcemy to użyć tutaj. Tak, żeby roztopić lód. Dobra, go orzeszki. Podwójna, podwójna ochrona, jeżeli chodzi o orzeszki. Po prostu jesteśmy, jesteśmy uzbrojeni po zęby. Żebym chciał. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, chyba źle.
O ciao, ciao, ciao.
Dlatego też y, tu jest niebezpiecznie.
O bella ciao.
Chcą się przebić. Jeszcze huge wave, no to świetnie. Najlepiej na świecie, ale kurczę, nie mogą się przebić. To mi się podoba. To mi się podoba, że nie mogą się przebić tutaj przez moją niezniszczalną obronę z dwóch rzędów orzeszków. A, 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 nie, nie rzeź tutaj tego. Jest listek, super. Yy, tu bym chciał. Ojejku, ile ich tu teraz leci. Jesus. Tutaj zniszczyć. Dobra, postawimy tu orzeszka. Orzeszki na propsie jak najbardziej. Groszek został zjedzony. Dobra, potato mine wybuchnie na pewno. Bum. Spoko. Przydałby się jeszcze jeden orzeszek, z tego co widzę. Chociaż w sumie, myk, myk, myk. Zrobimy to tak. Tutaj nawet nie wiem, czy się opłacało, tak prawdę mówiąc. Chyba nawet nie. Potato mine. Dobra, i spoko, obrona nam tutaj wyszła. Na to wychodzi. No i daliśmy radę. Pokonaliśmy kolejny, kolejny poziom. Dostaliśmy głowę. Ho, ho, ho. To sobie ją otworzymy. Tu, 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 tu. Bok choy. Spoko. Jak najbardziej. Zobaczcie, co tam jest w środku. I uwaga. trzy tysiące hajsu. Spoko. Na pewno się przyda. Cztery razy ulepszenie do słonecznika. Pyk. Jeszcze troszkę brakuje. Na pół kołek. Dobra, ziemniaczka możemy sobie ulepszyć potato mine. Mi się wydaje, że to taki zgniły ziemniak po prostu. Ten potato mine. Dobra, exit to map. Musimy sobie wrócić, troszeczkę ulepszyć te nasze rośliny. Jednak one potrzebują tutaj jakichś ulepszeń. To w ogóle możemy zasadzić sobie, to też zrobimy. Dobra, zasadźmy jakieś roślinki. Pyk. Sporo mamy tych plantów, więc warto je wszystkie tutaj zasadzić. Zobaczymy, co z nich wyrośnie. Okej.
Uf. Godziny czterdzieści pięć minut. No i poszedł spać już teraz, niestety. Smutno. Okej, to na razie mnie nie interesuje, nawet nie wiem za bardzo, co to jest. Jeżeli wiecie, to napiszcie w komentarzach. Wy lubicie pisać komentarze, więc na pewno, na pewno coś mi tutaj napiszecie jeszcze. Książka, to jest to. Okej, czy mogę coś tutaj ulepszyć? Ej, nie mogę nic ulepszyć. To jest ciekawe. Nie mamy żadnych tutaj ulepszeń. Pay to win, tak zwane, co nie? No dobra, więcej tu już nie ma takich jakichś roślinek, więc spoko. Myślałem, że sobie coś ulepszę, ale jednak jak widzicie, no niestety, ale, ale jednak nie. Dobra, poziom dwunasty. Tu zdobędziemy tego ziomeczka, może się uda. Musiałbym przejść dwunasty i trzynasty. Zobaczymy, jak trudny będzie właśnie ten poziom. Jeżeli będzie trudny, no to, no to, no to smutek, co nie? Uuu, ile grobów. Dobra, ciebie, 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 ciebie. Weźmy grave tego i jeszcze jedną mogę tylko wziąć, kurczę. Coś na spowolnienie, czy może jakąś lodową sałatę bym wziął? Czy ciebie? Ciebie wezmę, tak mi się wydaje, że to będzie dobre rozwiązanie. Nie potrzebujesz takiego bardzo spowolnienia, a groby jednak przyda się niszczyć. Dobra, let's rock. Ready, set, go. Dobra, jeden słoneczniczek. Trzeba te wszystkie groby poniszczyć, to jak najszybciej. Drugi. Nie mam tych podwójnych, to też smutek. Dobra, żeby szybko cooldown zszedł nam tutaj. Dobra, zombie już jakiś tu jeden idzie. Ale my się nie damy tak łatwo. Dobra. Grave. Myk. O kurczę, nie! Najgorzej na świecie. Się pomyliłem, kurczę, postawiłem tutaj groszka. No nie. Dobra, niszczmy te groby czym prędzej. Potato mine, może tu jakiś potato mine siądzie. No tu, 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 tu. Give me groszek, boom. Dobra, początek jest całkiem spoko. Tych grobów sobie tutaj mogę bez problemu naniszczyć. Głównym moim celem oczywiście będzie...
Głównym moim celem oczywiście będzie...
Okej, spoko, potato mine jakieś tutaj.
Okej, spoko, potato mine jakieś tutaj. Groby trzeba przede wszystkim poniszczyć.
Groby trzeba przede wszystkim poniszczyć. To jest, to jest to.
To jest, to jest to.